Chodź, poznaj trzy zdania, które mówi twój wewnętrzny krytyk w momencie, kiedy jesteś zmęczony, kiedy jesteś zmęczona. Czasem, kiedy jesteś zmęczony, zmęczona, nie wystarczy się położyć, bo zaraz pojawia się on, twój wewnętrzny krytyk. Mówi szeptem, ale rani mocniej niż krzyk. Oto trzy rzeczy, które potrafi powiedzieć, ale też wskazówki, jak można mu odpowiedzieć. Najczęściej mówi: ale przecież nie zrobiłaś, nie zrobiłeś dziś nic takiego, żeby być zmęczoną, żeby być zmęczonym. Możesz mu odpowiedzieć: zmęczenie nie musi być uzasadnione. To nie jest raport do wypełnienia, to informacja z mojego ciała i ja jej wierzę. Krytyk może powiedzieć: serio? Odpoczynek teraz? A co z tym wszystkim, co czeka? Odpowiedz mu: odpoczynek nie jest ucieczką, jest miejscem, z którego potem wracam z siłą. Zasługuję na to miejsce. I trzecia rzecz, którą krytyk może ci powiedzieć: inni robią więcej, a ty leżysz. Znasz to, co? Odpowiedz mu: nie jestem innymi. Mój rytm to nie wyścig, a dziś mój sukces to oddech, nie osiągnięcie. Znasz te głosy. One nie są tobą. Pamiętaj o tym. Jesteś czymś więcej. Czułym światem, który zasługuje na miękkość. Nawet, a może zwłaszcza wtedy, gdy ten świat jest zmęczony. Daj sobie dzisiaj moment i pozwól sobie odpocząć.